My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt.
Ja mam to coś, ona znowu zerka na mnie. Dobrze wiesz, że wylądujemy w wannie. Wchodzę do klubu, bo to nie jest jeszcze after. Najpierw balet, potem twoje ciało sprawdzę, ej. Dawaj tu do baru mała, noc jest jeszcze długa, do wydania mam w chuj siana. Reszta niech spierdala, barman robi za lokaja. Twój zapach odurza, to jest Dolce Gabbana. Ja siedzę w Ray-Banach, oni patrzą się na nas. Ty już lekko pijana, dawaj na parkiet lala. Potem hotel mam w planach, przy mnie nie ma dziś spania. Nic nie robię tu na pokaz, twoje ruchy kociak dają euforię jak koka. Zamówiłem taksę, no bo plącze mi się mowa. Czeka apartament, a tam scena finałowa.
My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Ja mam to coś, o czym możesz marzyć, klaunie. Jak dżentelmen pierwsze drzwi otwieram w takcie, a po drodze jeszcze odwiedzamy Żabkę. Carlo Rossi, no bo został tylko thousand, wiesz. Wyjebany ma w ten cash, wino wypijemy z gwinta, do hotelu trochę jest. Na ostatnim piętrze pokój, to nie będzie dirty dance. Przy widoku na to miasto uprawiamy dirty sex, ej. Potem palimy ten jazz, dzwonię na room service, bo alkohol zaraz skończy się. Karta hotelowa biała, ona pyta, co jest pięć, a za 2 minuty uśmiechnięta oblizuje się, ej. I to tak jak weekend jest, miałem już zbastować, ale ona kusi mnie. Koronkowe stringi, no i bardzo klei się, bo oblewam ją szampanem, a to moet jest.
My mamy
Coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Dobra mordo, to co, nagrywamy to. Dawaj, załączę ci tego autotuna.
Jakiego autotuna? Walimy old school.
Jak old school? Przecież old school już nie jest modny.
No to kurwa będzie.